Koronawirus dał i wciąż daje popalić całemu światu. Oberwało się również futbolowi, który w czasie pandemii miał przez długi okres pauzować. Na szczęście wszystko powoli wraca do normy. Krajowe rozgrywki powoli są dogrywane do końca, natomiast kibice wracają na stadiony. W dzisiejszym odcinku chciałbym jeszcze pochylić się nad tematem koronawirusa i odpowiedzieć wam na pytanie, których piłkarzy nie oszczędził koronawirus. Zapraszam do oglądania. Nie każdy wie, kto był pierwszym piłkarzem, u którego stwierdzono zakażenie koronawirusem. Był to Timo Hübers, piłkarz niemieckiego Hannoveru dziewięć sześć. Media zostały o tym poinformowane siódmego marca. Oficjalny komunikat wystosował dyrektor sportowy klubu Gerard Cuba. U zawodnika nie pojawiały się żadne objawy. Dowiedział się, że osoba, z którą był na imprezie, uzyskała pozytywny wynik testu i skontaktował się z lekarzem. Teraz realizuje kwarantannę w domu. Po okresie kwarantanny i dochodzenia do zdrowia Niemiec niezwykle cieszył się z powrotu do aktywności fizycznej. Nie mogę się doczekać zwykłego joggingu. Wspaniale, że wreszcie mogę opuścić mieszkanie, oczywiście z zachowaniem wszystkich zasad bezpieczeństwa. Pierwszym głośnym przypadkiem zakażenia koronawirusem był Daniele Rugani, piłkarz włoskiego Juventusu. Zainfekowanie wirusem zostało ogłoszone jedenastego marca. Włoch dla dziennika Tutto Sport przyznał wtedy, że przebywanie w izolacji jest gorsze od więzienia. Jak się okazało, koronawirus napędził dużo strachu piłkarzowi oraz jego partnerce. Na szczęście skończyło się tylko na strachu. Wszystko zaczęło się od strachu, gdy usłyszałem o zakażeniu. Bałem się, że choroba przeniesie się na moją partnerkę, która jest w ciąży. Postanowiłem od razu poddać się izolacji i była to najlepsza decyzja dla wszystkich. Lekarze uspokajali nas i zachowywali się profesjonalnie. Dwa dni później, w porównaniu do informacji na temat Daniele Ruganiego, dowiedzieliśmy się o zakażeniu koronawirusem przez Mikela Artetę, szkoleniowca Arsenalu. W wywiadzie dla hiszpańskich mediów trener opowiedział, jak w jego przypadku wyglądało przejście przez wirusa. Wszystko wydarzyło się bardzo szybko. We wtorek poczułem się osłabiony. Chciałem pójść do lekarza, ale go nie było. Później, gdy wracałem z treningu samochodem, zadzwonili do mnie z klubu, że właściciel Olympiakosu ma koronawirusa i każdy, kto miał z nim kontakt, jest zagrożony. Od razu odpowiedziałem, że nie czuję się najlepiej. Na szczęście wszystko zakończyło się dobrze, a Arteta i jego Arsenal grają już swoje mecze w Premier League. Pepe Reina również musiał odbyć walkę z niebezpiecznym koronawirusem. W jego przypadku było naprawdę niebezpiecznie, o czym opowiedział w Corriere dello Sport. Zostałem odizolowany po wystąpieniu pierwszych objawów, gorączki, suchego kaszlu, bólu głowy. One nie mogły przez długi czas ustąpić. Byłem niesamowicie zmęczony. Strach? Tak, pojawił się, kiedy przez dwadzieścia pięć minut nie mogłem oddychać. To był najgorszy moment w moim życiu, strasznie się dłużył. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry football team kropka p l. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.